Kocham Bałtyk za to, że jest takie miejsce niedaleko, gdzie można poczuć się naprawdę wolnym. Jest to magiczne miejsce, jest to wielki plac zabaw, który powinniśmy po prostu chronić. Najbardziej chyba boję się tych bomb zegarowych, które są rozmieszczone po całym Bałtyku, od statków wypełnionych benzyną, które mogą w każdej chwili po prostu wybuchnąć i zamknąć nam nasz piękny plac zabaw w ułamek sekundy. Najpiękniejsze w surfingu na Bałtyku jest to, że po prostu jest, że mamy tą możliwość, aby patrzeć na warun i wtedy właśnie wyruszać i mieć tą możliwość wejścia do wody, popływania, dania się temu. Więc jeżeli jest nas coraz więcej, no to jest coraz więcej osób, które będą o niego dbały, które będą niosły dobrą nowinę światu.